Jeżycka trzydzieści dziewięć. Słuchajcie, niesamowite, jesteśmy tutaj od ponad roku, a to miejsce to miejsce, które kreuje niezwykłą energię i tak naprawdę energię dla mnie osobiście bardzo ważne, bo skupione na człowieku. I tak naprawdę każdy z nas zajmuje się inną przestrzenią, w innej przestrzeni profesjonalnej działa, ale chyba razem mamy podobne D N A, jeżeli chodzi o dotarcie właśnie do człowieka i do jego potrzeb, bo Magda kreuje przestrzeń dla ludzi wyjątkowych, bo szuka miejsc, w których można mieszkać, w których można się skupić na budowaniu tych najważniejszych emocji związanych z przestrzenią rodzinną, domową, prywatną. A Daria z kolei w, w opozycji albo z drugiego punktu przestrzeni dotyka tych wartości, które dotyczą zdrowia, głębi, oddechu, czyli jest skupiona bardzo na jodze.
Głębi.
W przypadku tej ulubionej jogi Darii to jest ashtanga. A ja to trochę spinam, bo ja kreuję wnętrza człowieka poprzez wnętrza mieszkalne.
Tak. No a ja muszę powiedzieć, że niesamowite jest to, że spotkaliśmy się przez przypadek, a wiemy już tutaj, że nie ma w życiu przypadków i rzeczywiście w ogóle nie planowaliśmy tego, że kiedykolwiek razem połączymy siły. I to jest rzeczywiście takie niesamowite, bo że nie wymyśliłabym sobie tego, a życie trochę nas tak samo napisało ten scenariusz.
Samo napisało. <laughs>
No i to, co mi się chyba z mojego punktu widzenia najbardziej podoba, to rzeczywiście każdy z nas, mimo że działa zupełnie w innej branży, działa tak zupełnie nieszablonowo. I to jest też bardzo fajne, że rzeczywiście powstało miejsce, w którym można się poczuć bardzo dobrze, bo jednak jak ktoś do nas tutaj przychodzi, to się czuje miło, przyjemnie. I jest zaskakująco, bo na początku joga w biurze nieruchomości albo u architekta, ale tak naprawdę muszę powiedzieć, że nam klienci się mieszają, ponieważ bardzo często osoby, które przychodzą do Darii na jogę, szukają u mnie mieszkań, a Adam tak wcześniej projektował im wnętrza albo, albo właśnie to robi.
Korzystają z usług Adama też. Mhm.
Także to rzeczywiście się bardzo fajnie miesza i to, co wydawało się zupełnie takie surrealistyczne, nie wiem, czy to dobre słowo, ale...
Dobra, ale też wiesz, wydaje mi się, że to jest wartością jest to, że chyba wszyscy razem mamy podobne wartości, czyli to skupienie na tych realnych potrzebach człowieka, nie tych przerysowanych, nie tych wymyślonych, nie tych też w sumie do końca materialnych, pomimo my tak. tego, że my się zajmujemy tą przestrzenią bardzo materialną, ale poprzez to, że kreujemy przestrzeń do życia, robimy to, a tak z mojego doświadczenia chyba wychodzi, że całkiem nieźle i świadomie, to dajemy tym ludziom pewien spokój, miejsce na oddech, miejsce na realne życie i bezpieczeństwo.
Bezpieczeństwo.
Tak. Dokładnie.
No bo jednak to, co robimy, no wszystko jakby sprowadza się do ludzi, bo to są takie wartości, że jednak fajnie jest spełniać też trochę ich marzenia, ale tak naprawdę no miłe to jest z mojej perspektywy, jak jestem w stanie czasami coś fajnego połączyć i połączyć te kropki, żeby rzeczywiście to marzenie spełnić, bo jednak mieszkanie i ta przestrzeń, w której żyjemy, jest bardzo ważna. No i mam nadzieję, że dzięki Darii ja osobiście znajdę również wewnętrzny spokój i wrócę do niej na jogę, ponieważ w tym pędzie, w którym żyję, no mam nadzieję, że uda mi się wreszcie zmobilizować do tego, żeby, no tak, no to dokładnie tak.
No czekam cały czas. Zaopiekuję się tobą. <laughs>
Także polecam bardzo, bo, bo jest to bardzo fajne. Doświadczyłam, także no jest to bardzo miłe i
My skupiamy się przede wszystkim na oddechu. Mm. Pracujemy w rytm swojego oddechu, dlatego że ten oddech jest dla nas najważniejszy. On uspokaja nasz umysł, rozgrzewa nasze ciało, pozwala nam się zatrzymać tu i teraz.
No to fajnie powiedziałaś, bo to samo się dzieje w tej przestrzeni wnętrza i wydaje mi się, że to hasło architektura wnętrz też dotyczy tego szerszego kontekstu, właśnie bardziej mentalnego, spirytualnego, który jest bardzo pięknie ujęty w tej przestrzeni jogi, bo przecież wielu twoich studentów czy klientów, to są też nasi klienci, to co Magda wcześniej powiedziała, którzy przychodzą tutaj w pewnym momencie na spotkania do nas, bo akurat chcą kupić jakąś nieruchomość, czy potem do mnie w kontekście aranżacji wnętrz, ale często się zdarza, że przychodzą, <laughs> że są na zajęciach u ciebie.
A potem zostają u mnie. <laughs>
To jest też fantastyczne.
Tak.
No i w ogóle też ostatnio to jest takie moje odkrycie, że w sumie jeśli chodzi o projektowanie wnętrz, to co mi się najbardziej podoba, to nie jest tylko, to nie są same meble. To też chodzi o taką właśnie energię, o to, żeby się człowiek dobrze poczuł mhm. I to uważam, że robisz w mistrzowski sposób, bo, bo rzeczywiście nie każdy architekt podchodzi do tego w taki sposób, bo to nie chodzi tylko o kolory, tylko nawet to, jak fajnie mi mówiłeś, nie wiem, o barwie oświetlenia, żeby się dobrze poczuć, że zwracasz na takie rzeczy uwagę.
Dziękuję.
No i rzeczywiście później tym osobom się bardzo fajnie gdzieś tam mieszka. I tak.
Jednym, jednym słowem, my tak możemy zaopiekować się. No, no, pod każdym względem.
Czy wiecie co, bo to jest, to jest też tak, że mm, wszyscy chyba jesteśmy bardzo skupieni na tych realnych potrzebach, a one są bardzo przez nas chyba też definiowane czy łączone z naturą. Tym, co daje natura. Jak ostatnio oglądam twoje domy, które są wystawione na sprzedaż, to są domy otoczone zielenią. Czy, czy sama perfumiarnia, ta zieleń, która tam jest skomponowana,
Tak. Mamrę chociażby, to jest w ogóle też przepiękny projekt.
doskonały przykład.
Tak.
Gdzie jak gdyby natura wpływa na to w sposób taki, bym powiedział, jednoznaczny, jak się czujemy, czy jesteśmy zdrowi, jakie relacje budujemy z ludźmi. I to miejsce, ta nasza Jeżycka jest chyba właśnie taką trochę oazą, bo czasami widzimy, że ludzie przychodzą i mówią, kurczę, dobrze u was kawkę wypić, posiedzieć, pogadać, nawet niekoniecznie tam już musimy się skupiać.
To jaką kawkę?
Kawkę zaraz zrobimy.
No to idź robić tą kawkę, właśnie, dokładnie tak.
Dobra, <laughs> idę robić kawkę w takim układzie.
Dobrze.
No dobrze, to najpierw kawa, a później...
No to słuchajcie, cudownie, że jesteście, bo te energie wasze tu bardzo, bardzo dobrze wibrują. I to też wiecie, to się też fajnie przekłada na dziewczyny, które w biurze wspólnie pracują, bo mają szansę doświadczyć zupełnie innych emocji, innych doświadczeń, a te doświadczenia, które wspólnie zbieramy, wydaje mi się, że będą tylko coraz lepiej dla wszystkich procentować, bo tak po tym roku myślę, że to przekonanie do tego konceptu, który wspólnie tworzymy, rośnie i ilość też klientów, ludzi, taki spokój tu jest w ogóle niesamowity. Nie wiem, jak, jak to odczuwacie.
Takiej społeczności, bo ja zawsze mówię, że taka społeczność, nie? <laughs> Się tworzy, wspierająca.
No ja lubię tutaj przychodzić, bo często jest tak, że jak potrzebuję takiego właśnie spokoju do pracy takiej koncepcyjnej, żeby pomyśleć, no bo czasami jednak potrzeba takiego spokoju, to, to rzeczywiście tutaj zamykam się w moim biurze i tam rzeczywiście muzyczka jest dobrze i wtedy można.
Znaczy też wiecie, spójrzcie na przestrzeń, bo tak naprawdę pojawił się lokal sto dwadzieścia metrów kwadratowych, bardzo surowy, betonowy. Szybkimi ruchami, trzema kreskami podzieliliśmy go na określone strefy przestrzeni. W naturalny sposób wydzieliła się przestrzeń jogi, która jest taka bardziej intymna. A z drugiej strony mamy też bardzo komfortowe przestrzenie na spotkania, czy to większe, czy mniejsze, w zależności od tego potrzebujemy. Możemy... To też jest, słuchajcie, niesamowite, że udało nam się zbudować taką nową formułę biura, która w sumie ma bardzo otwartą formułę i nie jest w jednoznaczny sposób zdefiniowane, że tu jest twój gabinet, tu jest mój gabinet, to jest przestrzeń Darii, tylko możemy się tą przestrzenią wspólnie dzielić i, i też optymalizować koszty, umówmy się, bo to też jest niesamowite, że łącząc wspólne potencjały, myślimy też o e, sensie rozwoju biznesowego.
A jeśli chodzi o biuro, to mi się przypomniał właściciel, pozdrawiamy go serdecznie, bo to też a propos energii i przypadków różnych rzeczy, no to jednak w tej naszej historii myślę, że warto wspomnieć i chciałabym bardzo wspomnieć, no bo rzeczywiście super, że też udało mi się jakby wpaść trochę na to, żeby tą przestrzeń właśnie w ten sposób zorganizować, no bo wracając trochę do tej historii, stał sobie taki tutaj opuszczony i nie było na niego pomysłu, a że wcześniej miałam przyjemność dla tego miejsca robić cały marketing, udało się to wymyśleć przy okazji celebrowania sprzedaży Twojego wcześniejszego miejsca. I pamiętam do dzisiaj, jak Adam się zapytał: Magda, a ty masz dla mnie jakieś nowe biuro? Ja nie miałam w ogóle jakby pomysłu ani, ani w ogóle
I w tym samym dniu.
Tu nagle
żadnego, a tu
<laughs>
wpadła Jeżycka.
nagle pomysłowy Dobromir.
<laughs>
<laughs> No i właśnie udało to się tak wszystko. To jest w ogóle niesamowite, że to się tak dzieje jakoś samo.
Ale to, co wcześniej powiedziałaś o tej płynącej rzece, czy tej energii, czy, czy tej niewymyślaniu, a jednak poddaniu się pewnej skuteczności losu.
Tak. No nie wymyśliłabym tego wcześniej. Tak, i jak się odpuszcza właśnie pewne rzeczy, one naprawdę naturalnie przychodzą i to jest
Mhm. Tak. Czasem właśnie krok do tyłu, obserwujemy i to samo się dzieje.
tak.
Ja też tak obserwuję.
To tak to z tą jogą i siłą, nie? To trzeba odpuścić, trzeba dać czas.
<laughs> Tak, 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 wycofać się trochę.
To też jest piękne.
Tak. No, joga też uczy pokory, ponieważ rzeczywiście to, co się człowiekowi czasami wydaje, no trzeba być bardzo cierpliwym na początku i uważam, że to jest świetna w ogóle też taka lekcja i każdemu się to przyda, bo no nie można wszystkiego od razu.
Mhm.
I to w każdej, w każdym aspekcie życia.
Tak. Kwestia też tego porównywania się z innymi, to tak. też zawsze na początku poruszamy te kwestie. Często też jest tak, że pewne rzeczy, które uda nam się przepracować na macie, później łatwiej też wdrożyć w życie.
Dokładnie. No bo y, u Ciebie jakby to jest ta sprawność taka fizyczna i jakby pokonywanie tych kolejnych barier. U mnie w branży bardzo często spotykam się z tym, że młodzi ludzie, którzy zaczynają pracę w ogóle w nieruchomościach, no to jakby obserwując media społecznościowe, no to myślę, że to się wszystko tak dzieje od razu. Nieruchomości też wymagają bardzo często takiej pokory, cierpliwości i konsekwencji tak naprawdę, żeby robić to zawsze dobrze, konsekwentnie, po kolei. No nie można pójść na skróty.
No wiecie, to jest też niesamowite, że każdego z nas w tym, w tym obszarze naszej w sumie pasji, ale jednak zawodu, czy tego, co robimy profesjonalnie, dotyczy taki brak przypadku. To jest jednak wypracowane lata. Ty ile razy byłaś, Daria, w Indiach?
Pięć razy.
Pięć razy. To jest prawie rok w Indiach.
Tak.
Tak? Czyli praktyka u najważniejszego guru jogi Ashtangi, Sharata Joyce'a. No niezwykłe to jest, że ty to przywozisz tu i masz ochotę się tym dzielić.
Mhm.
Ty z kolei, Magda, się dzielisz doświadczeniami, ponieważ to nie jest tylko znalezienie lokalizacji, tylko obserwacja tej lokalizacji, też wskazanie ludziom właściwej drogi, bo często jest tak, że twoje tematy dotyczą pewnego wejścia w poziom inwestycji. Czy warto zainwestować, czy nie stracimy tych pieniędzy, czy przestrzeni tak naprawdę do realnego tworzenia życia, czyli ja chcę tu mieszkać, ale czy, słuchaj, czy tu będzie cisza, czy to będzie mi wygodnie, czy mam dookoła wszystkie potrzebne rzeczy.
Tak, no na pewno trzeba to jakby rozdzielić, no zupełnie są inna, inaczej się podchodzi do zakupów inwestycyjnych, ale ja jednak mam najwięcej takich klientów, jakby, którzy kupują nieruchomości dla siebie. No ale to też jakby to doświadczenie, które zdobyłam tak naprawdę prowadząc projekty deweloperskie, bo to jest rzeczywiście taki mój największy, największa część nieruchomości, no jakby dało mi bardzo duży, duże doświadczenie, żeby móc bardziej odważnie doradzać klientom, jeśli chodzi o rynek wtórny, czy w ogóle jakby takie podejście do nieruchomości, bo jest mnóstwo takich aspektów też prawnych. No nie da się tego nauczyć w pięć minut. To są już po prostu takie z doświadczenia nawet czasami e, przypadki. To tak jak pewnie tak sobie myślę, ty masz dużo doświadczeń realizacyjnych, które trzeba wziąć pod uwagę, no to ja mam dokładnie tak samo przy nieruchomościach, szczególnie na rynku pierwotnym, no bo jednak tu jest szeroka Szerokie spektrum rzeczy, które należy wziąć pod uwagę.
Znaczy niesamowite jest też to chyba, że możemy śmiało powiedzieć, że jesteśmy skuteczni. Czyli ja pamiętam moment, jak do Darii przychodził cudowny stomatolog, który tak wpadał raz na dwa tygodnie, bo może znajdował czas, a dzisiaj dzwoni praktycznie i mówi, słuchaj, ja muszę, bo ta joga daje mu tak naprawdę nowy komfort życia, nową jakość życia. I o tej jakości życia też możemy sobie śmiało powiedzieć, że, że na niej się bardzo skupiamy i ją wspólnie, niezależnie w tych obszarach, którymi się zajmujemy, ją tworzymy. A te doświadczenia, o których mówisz, no to to są te doświadczenia, które powodują, że chyba wspólnie możemy sobie dzisiaj powiedzieć, że nie szukam, tylko wiem. Wiem, jak zrobić, wiem, jak zapewnić komfort klienta, wiem, jak mu wskazać drogę.
No i chyba dla mnie to jest też takie fajne, że jednak my się dzielimy już tak prywatnie takimi doświadczeniami też związanymi w ogóle z odżywianiem, z podejściem w ogóle do życia, z myśleniem, ale tak naprawdę na tym, że jak o siebie zadbać i to jest fajne, że gdzieś tam możemy się no, wzajemnie wspierać, bo każdy z nas zupełnie inaczej tą wiedzę zdobywa, no ale to jest no, bardzo takie no, budujące, nie wiem, fajne, po prostu fajne.
Wspierać. Mhm. Inspirować. Mhm. Dokładnie.
No zwłaszcza dzisiaj, bo zobaczcie, jak świat jest dzisiaj przebodźcowany, jak ludzie utracili tak naprawdę możliwość znalezienia źródła dobrej informacji.
Jak ludzie nie potrafią odpoczywać, bo mam bardzo dużo ludzi, którzy do mnie przychodzą i najtrudniejszy jest dla nich relaks, tak? Czyli położenie się na dziesięć minut w odpoczynku. Jest niemożliwe na początku. <laughs>
<laughs> Chyba do niej należy trochę, także no jakby...
Potrafisz, potrafisz. No dlatego widzisz, jako tutaj student jogi,
No ale... Tak, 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 no ja wiem to dla...
Nie martw się, nie martw się.
Dlatego się bardzo...
masz drzwi otwarte codziennie.
Dlatego się...
<laughs>
Ale to jest naprawdę, ja to tego doświadczam i no.